Cześć, z tej strony Szalona Ala. Mój drugi odcinek. W tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić świecę z przewrotu w przód. Świeca z przewrotu w przód wygląda tak. Żeby zrobić świecę z przewrotu w przód, trzeba mieć dobry przewrót w przód, dobrą świecę. Żeby umieć dobry przewrót w przód, trzeba ukucnąć, schować głowę i przejść w przód. A żeby umieć dobrą świecę, najpierw zróbcie taką świecę, jaką umiecie najlepiej. Ja umiem taką. To świeca jest dobrze wykonana. Jeśli umiecie inną, taką bardziej krzywą, a w ogóle nie wiecie, czy ona jest prosta, czy krzywa, to po prostu kogoś poproście, żeby ktoś ocenił, zobaczył, czy macie dobrze. Jak już umiecie te wszystkie rzeczy, to robicie przewrót w przód, podnosicie nogi i łapiecie szybko. Jest świeca. Miłego uczenia się i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!